Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. W niedzielne południe kłania się Państwu Ojciec Witold i zapraszam na spotkanie z Ojcem Świętym podczas modlitwy Anioł Pański. Oczekujemy na jego pojawienie się w oknie Pałacu Apostolskiego. Dzisiaj w Rzymie piękna słoneczna pogoda, bezchmurne, błękitne niebo, jedenaście stopni, a więc dość przyjemna pogoda na takie spotkanie świąteczne południowe. Ojciec Święty już jest w oknie Pałacu Apostolskiego. Dostrzegają go zebrani wierni, jak słyszymy, i rozpoczynamy naszą modlitwę, rozważanie i modlitwę.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Drodzy bracia i siostry, dzień dobry.
Il Vangelo della liturgia ci mostra Gesù in movimento.
Ewangelia dzisiejszej liturgii ukazuje nam Jezusa w ruchu.
Egli infatti ha appena finito di predicare e è uscito dalla sinagoga.
Właśnie skończył przepowiadać i po wyjściu z synagogi udaje się do domu Szymona Piotra, gdzie uzdrawia jego teściową.
Si reca nella casa di Simon Pietro, dove guarisce la suocera. Poi verso sera esce di nuovo verso la porta della città, dove incontra tanti ammalati e indemoniati e li risana.
Następnie pod wieczór wychodzi ponownie w kierunku bramy miasta, gdzie spotyka wielu chorych i opętanych i uzdrawia ich.
La mattina dopo si alza presto ed esce per ritirarsi a pregare e infine si rimette in cammino attraverso la Galilea.
Następnego ranka wstaje wcześnie i wychodzi na miejsce pustynne, aby się modlić, i wreszcie ponownie wyrusza w drogę przez Galileę.
Gesù in movimento.
Jezus w ruchu.
Soffermiamoci su questo continuo movimento di Gesù, che ci dice una cosa importante su Dio e al contempo ci interpella con alcune domande sulla nostra fede.
Zastanówmy się nad tą nieustanną ruchem Jezusa, który mówi nam coś ważnego o Bogu, a jednocześnie stawia nam pewne pytania dotyczące naszej wiary.
Gesù, che va incontro all'umanità ferita, ci manifesta il volto del Padre.
Jezus, wychodzący na spotkanie zranionej ludzkości, ukazuje nam oblicze Ojca.
Può darsi che dentro di noi ci sia ancora l'idea di un Dio distante, freddo, indifferente alla nostra sorte.
Być może wciąż w nas tkwi wyobrażenie Boga dalekiego, zimnego, obojętnego na nasz los.
Il Vangelo invece ci fa vedere che Gesù, dopo aver insegnato nella sinagoga, esce fuori perché la parola che ha predicato possa raggiungere, toccare e guarire le persone.
Natomiast Ewangelia pokazuje nam, że Jezus po nauczaniu w synagodze wychodzi, aby słowo, które głosił, mogło dotrzeć do ludzi, poruszyć ich i uzdrowić.
Così facendo ci rivela che Dio non è un padrone distaccato che ci parla dall'alto.
Czyniąc to, objawia nam, że Bóg nie jest Panem utrzymującym dystans, który przemawia do nas z wysoka.
Al contrario, è un padre pieno di amore che si fa vicino, che visita le nostre case, che vuole salvare e liberare, guarire da ogni male del corpo e dello spirito.
Przeciwnie, jest Ojcem pełnym miłości, który staje się bliski, który nawiedza nasze domy, który chce zbawić i wyzwolić, uzdrowić z wszelkiego zła ciała i ducha.
Bóg zawsze jest bliski nam.
L'atteggiamento di Dio si può dire in tre parole: vicinanza, compassione e tenerezza.
Zachowanie Boga można opisać w dwóch słowach: bliskość, współczucie i delikatność.
Dio che si fa vicino per accompagnarci, tenero e per perdonarci.
Bóg, który czyni się bliskim, aby nam towarzyszyć, jest czuły, aby nam przebaczać.
Non dimenticate questo: vicinanza, compassione e tenerezza.
Nie zapominajcie o tym. Bliskość, współczucie i czułość.
Questo è l'atteggiamento di Dio.
To jest zachowanie Boga.
Questo incessante camminare di Gesù ci interpella.
To nieustanne podążanie Jezusa stawia nam wyzwania.
Possiamo chiederci: abbiamo scoperto il volto di Dio come Padre della misericordia?
Możemy zapytać się, czy odkryliśmy oblicze Boga jako Ojca Miłosierdzia, czy też wierzymy i głosimy Boga zimnego, dalekiego?
Oppure crediamo e annunciamo un Dio freddo, un Dio distante? La fede ci mette l'inquietudine del cammino, oppure per noi è una consolazione intimista che ci lascia tranquilli?
Czy wiara wnosi nam niepokój pielgrzymowania, czy też jest dla nas pocieszeniem wewnętrznym, które pozostawia nas w spokoju?
Preghiamo solo per sentirci in pace?
Czy modlimy się tylko po to, aby być uspokojonymi, czy też słowo, które słyszymy i głosimy, sprawia, że tak jak Jezus i my też wychodzimy do innych, by szerzyć Boże pocieszenie?
Oppure la parola che ascoltiamo e predichiamo fa uscire anche noi come Gesù incontro gli altri per diffondere la consolazione di Dio? Queste domande ci faranno bene farcele a noi stessi.
Te pytanie dobrze nam zrobią, gdybyśmy się sobie stawiali.
Guardiamo allora il cammino di Gesù e ricordiamoci che il nostro primo lavoro spirituale è questo: abbandonare il Dio che pensiamo di conoscere e convertirci oggigiorno al Dio che Gesù ci presenta nel Vangelo, che è il Padre dell'amore e il Padre della compassione, il Padre vicino, compassionevole e tenero.
Spójrzmy na drogę Jezusa i pamiętajmy, że naszą, naszym pierwszym dziełem duchowym jest porzucenie Boga, którego wydaje się nam, że znamy, i codzienne nawracanie się na, do Boga, którego Jezus nam pokazuje w Ewangelii, Ojca miłości, Ojca współczucia, Ojca bliskiego, współczującego i delikatnego.
E quando scopriamo il vero volto del Padre, la nostra fede matura, non restiamo più cristiani di sacrestia o da salotto, ma ci sentiamo chiamati a diventare portatori della speranza e della guarigione di Dio.
Kiedy odkrywamy prawdziwe oblicze Ojca, nasza wiara dojrzewa. Nie pozostajemy już tylko chrześcijanami w zakrystii czy chrześcijanami z salonu, lecz czujemy się powołani, by stać się krzewicielami nadziei i uzdrowienia Boga.
Maria Santissima, donna in cammino, ci aiuti a noi stessi per annunciare il testimonio del Signore che è vicino, compassionevole e tenero.
Niech Najświętsza Maryja Panna, niewiasta w drodze, pomoże nam wyjść z naszych ograniczeń, aby głosić i świadczyć o Panu, który jest bliski, współczujący i czuły.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Zdrowaś Maryjo.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ecce ancilla Domini.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Zdrowaś Maryjo.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Et verbum caro factum est.
A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Zdrowaś Maryjo.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis Nostrae. Amen.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix,
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
gratiam Tuam, quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnatione coniuvimus, per passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamus, per Christum Dominum nostrum.
Módlmy się łaskę Twoją, prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni, przez Chrystusa Pana naszego.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pro fidebus defunctis requiem aeternam dona eis Domine.
Za wiernych zmarłych wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Requiescant in pace. Sit nomen Domini benedictum.
Amen. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki, wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię.
Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Cari fratelli e sorelle,
Drodzy bracia i siostry,
prossimo dieci febbraio in Asia orientale e in diverse parti del mondo milioni di famiglie celebreranno il Capodanno lunare.
dziesiątego lutego w Azji Wschodniej i w różnych krajach świata miliony rodzin będą obchodzić początek roku księżycowego.
Giunga loro il mio cordiale saluto con l'augurio che questa festa sia occasione per vivere relazioni di affetto e gesti di attenzione che contribuiscano a cercare una società solidale e fraterna, dove ogni persona sia riconosciuta e accolta nella sua inalienabile dignità.
Niech do nich dotrze moje serdeczne pozdrowienie z życzeniami, aby to święto było okazją do życia relacji uczucia i gesty uważności, aby budować społeczeństwo solidarne i braterskie, gdzie każdy człowiek jest uznany i przyjęty w swojej nieusuwalnej godności.
Mentre invoco su tutti la benedizione del Signore, invito a pregare per la pace, alla quale il mondo tanto anela e che oggi più che mai è messa a rischio in molti luoghi.
Przyzywam nad wszystkimi Bożego błogosławieństwa i zapraszam, aby do modlitwy o pokój, którego świat bardzo potrzebuje, pragnie i również dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek jest zagrożony pokój w wielu miejscach.
Essa non è una responsabilità di pochi, ma dell'intera famiglia umana.
Pokój nie jest odpowiedzialnością nielicznych, ale całej rodziny ludzkiej.
Cooperiamo tutti a costruirla con gesti di compassione e di coraggio.
Wszyscy współpracujemy w budowaniu go poprzez gesty współczucia i odwagi.
E continuiamo a pregare per le popolazioni che soffrono per la guerra, specialmente in Ucraina, in Palestina, in Israele.
I nadal módlmy się za narody, które cierpią z powodu wojny, zwłaszcza na Ukrainie, w Palestynie, w Izraelu.
Oggi in Italia si celebra la giornata per la vita sul tema La forza della vita ci sorprende.
Dzisiaj we Włoszech obchodzony jest Światowy Dzień Życia na temat Siła życia nas zaskakuje.
Mi unisco ai vescovi italiani nell'auspicare il superamento di divisioni ideologiche per riscoprire che ogni vita umana, anche quella più segnata dai limiti, ha un valore immenso ed è capace di donare qualcosa alle altre.
Łączę się z biskupami włoskimi i życzę wraz z nimi pokonania ideologicznych podziałów, aby odkryć, że w każdym ludzkim życiu, a nawet tym najbardziej doświadczonym ograniczeniami, ma niezmierną wartość i jest zdolna do dania czegoś innym.
Saluto i giovani di tanti paesi venuti per la giornata mondiale di preghiera e riflessione contro la tratta,
Pozdrawiam młodych z wielu krajów przybyłych na Dzień Światowy Modlitwy i Refleksji przeciwko handlowi ludźmi,
che Si celebrerà l'otto febbraio prossimo, memoria di Santa Giuseppina Bakhita, la suora sudanese che da ragazza era stata schiava.
który się ob- będzie obchodzony ósmego lutego we wspomnienie świętej Józefiny Bakity, siostry z Sudanu pochodzącej, która jako dziewczyna została porwana i uczyniona niewolnicą.
Anche oggi tanti fratelli e sorelle vengano ingannati con false promesse e poi sottoposti a sfruttamenti e abusi.
Również dzisiaj wielu braci i sióstr są oszukiwani fałszywymi obietnicami i potem są poddani wykorzystaniu różnym i przemocy.
Uniamoci tutti per contrastare il drammatico fenomeno globale della tratta del, di persone umane.
Łączmy się, aby przeciwstawiać się temu dramatycznemu zjawiskowi światowemu, jakim jest handel ludźmi.
Preghiamo anche per i morti e feriti dei devastanti incendi che hanno colpito il centro del Cile.
Módlmy się również za zmarłych, za rannych pożarów, jakie dotknęły centrum, centralną część Chile.
E saluto tutti voi che siete venuti da Roma, dall'Italia, da tante parti del mondo.
Wszystkich pozdrawiam, którzy przybyliście z Rzymu, z Włoch, z wielu stron świata.
Saluto in particolare i consacrati e le consacrate di oltre sessanta paesi che partecipano all'incontro Pellegrini di Speranza sulla Via della Pace, promosso dal Dicasterio per gli Istituti di Vita Consacrata e le Società della Vita Apostolica.
Pozdrawiam szczególnie osoby konsekrowane z ponad sześćdziesięciu krajów, którzy uczestniczą w spotkaniu Pielgrzymi Nadziei na drogach pokoju, organizowane przez Dykasterium do spraw Instytutu, Instytutów Życia Konsekrowanego i Życia Apostolskiego.
Saluto gli studenti di Badajoz, Spagna, e quelli della scuola salesiana Sevigné di Marsiglia, come pure i fedeli polacchi di Varsavia e di altre città, i gruppi di San Benedetto di Tronto, Ostra e Cingoli.
Pozdrawiam uczniów z Hiszpanii i również ze szkoły salezjańskiej z Marsylii z Francji, jak również wiernych polskich z Polski, z Warszawy i z innych miast. Grupy Świętego Benedykta z miejscowości Tronto, Ostra i Cingoli, miejscowości z Włoch.
E vedo lì bandiere giapponesi, saluto i giapponesi, e vedo bandiere polacche, saluto i polacchi e a tutti questi voi, e ai ragazzi dell'Immacolata pure.
Widzę też flagi japońskie, pozdrawiam Japończyków. Widzę również flagi polskie, pozdrawiam Polaków i wszystkich was tutaj zebranych. I również są młodzież Matki Bożej Niepokalanej.
Auguro a tutti una buona domenica.
Wszystkim życzę dobrej niedzieli.
Per favore, non dimenticatevi di pregare per me.
Proszę, nie zapominajcie modlić się za mnie.
Buon pranzo e arrivederci.
Dobrego obiadu, życzę smacznego obiadu i do zobaczenia. I tymi pozdrowieniami, drodzy Państwo, dobiegła końca dzisiejsze spotkanie modlitwa z Ojcem Świętym. Bierzemy sobie do serca Jego intencje, które nam powierza każdorazowo. Również Państwu dziękuję za wspólne, za wspólną modlitwę. Kłania się Państwu Ojciec Witold Hetnar. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica.